Strony krychaomg12 i dzisiaj testujemy nowego Forda R5. Zaraz Wam go pokażę. Będziemy jeździć na Dirt 5 już dostępne. Okej. Przepraszam, ale przeczytam sobie. Zasiądź za kierowcą klasycznych samochodów rajdowych, ciężarówek, aut klasy GT i nie tylko, poznając nowy ekstremalny wymiar wyścigów. Ścigaj się w 10 miejscach z całego świata, w wydarzeniach na torach, odcinkach specjalnych i wyścigach typu Gymkhana. Tryb kariery z udziałem gwiazd, zielony ekran na 4 graczy, innowacyjne tryby online i zupełnie nowy kreator aren sprawiają, że Dirt 5 pozwala odkryć wyścigi rajdowe na nowo. Pokczam, powiem wam, fajnie, ale tak to wam powiem, co mam w garażu. Lancia, Volkswagen Golf GTI 16V, Subaru Impreza <laughs> i Corsa. I teraz gra swobodna. Możemy na mokro dać i R2 i R5. To nie jest ten. Jesteście gotowi? Bang. Też mnie to zdziwiło. Lecz już raz spróbowałem nim pojechać. Szkoda, że tego nie nagrałem. Powiem wam, wiecie? Wiecie czemu? Mówiłem, nowe Fordy. Wiesz, sobie nawet tego przetestujemy. Widzicie, nie? Wygląda taka, to chyba zwykły już był. Wypadek numer 1. Prawie. Uwielbiam ten O, to jest auto z plastiku. Nie będzie fajnego wyglądu. No chyba, że tak się przywali, że... A nie, jednak jest fajny wygląd. Ale go... Nie, jednak nie miał. Lekko tak myślałem. Ja mam pomysł, z czego nagramy filmik. Odcinek. Z FIFA 21. No. To będzie krótki akurat film, bo tylko przetestujemy te auta. No i... Fajnie się... O kur... To już nie było. Ale fajnie się tym jeździ. I walkthrough. Help. Help. Nie panuję nad tym autem. Easy. Teraz mówię easy, zaraz no właśnie będzie. To będzie. Czekaj. Nie, to jest nowe auto. Dobra, zepsute, zepsute. Przetestujemy go. No. Jak rusza 75. 55, czyli o 10 ten. A maksymalna jego prędkość, zaraz sprawdzimy. Dobra. Wiemy. 188. Więc z tego auta będzie na tyle. Tego auta nie wiem, czy ono jest aż takie dobre jak na wyścigówki i takie na... Wiecie, o co chodzi, nie? Już tamta chyba pierwsza była szybsza. Możemy tylko nim tyle zrobić i będzie fajnie. <laughs> Teraz wygląda jak Peugeot. To auto się zmienia w Peugeota. Zobaczmy, jak tu działa. Jak tu działa. A ja myślałam, że no to dlatego to jest takie. Peugeotiku wybuchnij. Bum.
Niby Ford, a jednak Peugeot. <laughs> Ale nie, to mnie rozwaliło. Gra swobodna. R5, o. Bierzemy, testujemy. Odcinek taki przejedziemy teraz. A tak wam pokażę, jak się psuje w zderzaku akurat, bo takie śmieszne to jest. Widzicie, 7 minut. Nawet chyba będzie tylko 14 minut. Nie wiem. Powiem, że te auto było fajne bardzo. 52. O 3 mniej. 54, no to jednak trochę. Ale ładnie. Dobra. Ja miałem taki fajny wczoraj. To tutaj trzeba właśnie uważać. Wczoraj miałem fajny pomysł. No właśnie. Jest najgorzej, bo to... O, tam jakaś dziura była. No, ruszył z kopyta. Najgorzej właśnie. Ja miałem wczoraj taki pomysł. Wczoraj też nagrywałem do... O nie! O nie! <laughs> Dobra tam. Znajdzie się kolejny. Weź nie sierpnij. O nie. Ale ładnie wygląda. I kolejny. Tylko dwa potrzeba.
No nie? Dobra. Nawet nie musimy rajdu robić. Możemy na razie tylko takie kamerki, bo potem wam pokażę, jak to wyglądało. Czekajcie, pojadę tu. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście liście, kamienie wystające na... Dobra. Dobra, jedziemy. Wam tu pokażę. Funny moment z Krychalą 1. Bang, bang. Nie wiem, czy mi się udało. Mówiłem. <laughs> Widzicie, jak to się zgina? To jest nawet nie potrzeba kabaretu do tego. To jest piękne. Bang. Nie. Bang. Jest teraz z takiego długiego takie coś. Sprawdzimy jeszcze, bo akurat tego nie przetestowałem. Nawet u mnie jak byłem. Dobra. Wbija jak realistyczny ten. Tak! Wbija się jak realistyczny! A tu? Teraz? O nie. Nie! O, źle pojechałem. Ostatni ten. Pęk. No i żeż. Poszło. No, a tak wygląda. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Zaraz będzie... Jeśli może by mnie Paweł DSW słuchał, no to powiem, że miałem skład zgranie 92, ale mam teraz 99. O! I widzicie, nawet jest realistycznie. A wjadę w to. Niepotrzebne mi. Dobra. Więc to by było na tyle. Jak chcecie, to zostawcie lajka i... No, inaczej. No. Zostawcie lajka pod tym filmem i subskrypcję. O to, co jedynie was proszę na Na ten dzień, wyzwanie dnia. 10 lajków pod tym filmem będzie kolejny z przetestowaniem Subarynki. Nie? No. I <laughs> my się widzimy za chwilkę. Tylko wam powiem, że teraz jak jechałem, to widać to jakby był drzewo. Więc widzimy się za chwilkę. Cześć.